A long search didn't go quite as planned.
Nie wszystko idzie zgodnie z planem.
Jorgensen can testify to that.
Jorgensen coś o tym wie.
As expected, it was hard to trace any signs of the vanished expedition.
Spodziewaliśmy się, że trudno będzie odnaleźć ślady zaginionej ekspedycji, ale znaleźliśmy to.
However, we found this, a diary from one of the men,
Dziennik jednego z jej członków
and a map
i mapę, na której zaznaczono kopiec, w którym Mylius Erichsen zostawił ostatnie zapiski dotyczące nieznanego lądu.
that apparently shows the location of the cairn Mylius Erichsen left his final records of the unknown land. What's a cairn?
Co to jest kopiec?
Cairn's a stack of stones you can see from far away.
Widoczny z daleka stos kamieni.
So therefore, I'll attempt another journey.
Zorganizuję kolejną ekspedycję. Co?
Another?
Jeszcze jedną? Tym razem przejdę przez wieczną zmarzlinę, by odzyskać to, co tam zostawili.
Well, this time further, across the ice cap, to retrieve the findings they left behind. And we're not going home then?
Nie wracamy do domu?
This is why we're here, boys.
Po to tu przybyliśmy.
Without these findings, the north of Greenland could be lost, claimed by the Americans.
Bez tych zapisków stracimy północną Grenlandię na rzecz Amerykanów.
Now, Jorgensen is incapacitated.
Jorgensen jest niepełnosprawny.
Now I can't do it alone, which provides one of you lucky boys with a once-in-a-lifetime opportunity.
Nie mogę iść sam, więc jeden z was stanie przed wielką szansą.
I'll need a volunteer to accompany me.
Potrzebuję ochotnika, który pójdzie ze mną.